Idziemy się przywitać. Zobaczymy, kto to. Dzień dobry panu!
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Ja chciałem się zapytać, co pan tutaj robi?
E,
I w ogóle kto pan jest?
znaczy,
Niespokojny strasznie pan koń, jakiś narywisty czy co?
nie jestem, nie jestem pewny, czy jestem tu legalnie, czy nielegalnie, tak do końca w świetle, w świetle jakby obowiązujących obostrzeń, ale póki co, no, wydawałoby się pozornie, że dla takich osób jak ja, czyli trenujących sporadycznie, taki koronawirus to spada z nieba, nie trzeba chodzić do pracy, nie trzeba chodzić do sklepu, nie trzeba iść na wybory, generalnie po prostu tylko trenować. No ale z tygodnia na tydzień obostrzenia są coraz większe, więc być może to jest jeszcze ostatni legalny trening, no więc wykorzystuję sytuację.
No ja myślę, że chyba jest to bezpieczne, skoro pan trenuje sam.
No pan stoi ode mnie trzy metry, więc mamy szansę dożyć do następnego treningu.
Mhm. A w ogóle z kim ja mam przyjemność?
<laughs> Ja jestem leśnym ludkiem, <laughs> nazywam się Norbert.
Norbert, Norbert, pan Norbert Leśny Ludek.
Tak, ale właśnie słyszałem, że teraz jest zakaz chodzenia do lasu, więc będę bezdomnym ludkiem.
Aha, czyli w tym momencie będzie pan bezdomnym ludkiem. To gdzie pan zamieszka?
<laughs> Nie, chyba już zostanę.
Pod mostem? To jest też miejsce publiczne.
Tak jak siedzę, tak jak siedzę, to już chyba zostanę. I <laughs> dopóki się da, to będę tak jeździł.
Aha. Aha, rozumiem. No dobrze, to jak można by było zobaczyć, jak pan sobie trenuje,
O, oczywiście, proszę bardzo.
to ja bym z chęcią popatrzył.
Patrzenie jest fajne, ja też bardzo lubię patrzeć, zwłaszcza jak ktoś na przykład ciężko pracuje i, i mnie nie przeraża ta ciężka praca, bo mogę na nią godzinami patrzeć też.
Aha. A pan teraz nie pracuje?
No teraz nie. Teraz to obijam o siodło.
Tygrysek. Złapania strzały w rękę wystrzeloną przez galopującego łucznika. Yes! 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 Pozdrowienia dla Pawła.